Siemanko ludziska, witam was w kolejnym odcinku z Rocket League'a. Będzie to coś innego niż do tej pory, bo będą to duale ze znajomymi głównie. Zobaczymy, może pojawią się też inne osoby znane z YouTube'a lub skądinąd grające w Rocketa. A dzisiaj ze mną muszę przywitać jeszcze Dawidek 9226.
Halo, halo! Dobry! Jedziesz, Green.
Oczywiście na pewno go kojarzycie z YouTube'a.
No pewnie, przecież jestem tak wielkim youtuberem. Mamy bramkę jedną, pierwszą już.
Dokładnie.
Uuu.
O ty! Co za kolega tu poleciał ładnie. Ojejku, nie tak od... Jak ja nie lubię, jak ta piłka mi się nie odkleja od ściany.
Łe, łe, łe!
O, dobra, że jej nie trafiłem, bo mogłaby wejść.
Trzeba być bardziej takim ogarniętym już widzę przy tych rywalach. Pięknie!
O ja, fuck, po co ja ją ruszałem, sorry. Mogłem jej nie brać w ogóle. Nie myślałem, że tak aż chybie.
Ła!
No to obaj żeśmy dowalili to samo, ja już się cofnąłem w razie W. Gościu, gościu. Minąłem się, uważaj. Nie wziął. Nice.
Uważaj. Jedź.
Spokojnie, easy.
Jedź, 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 ciągnij go tam.
Dobra. Ale mi to zblokował. Skubaniutki. Chyba ten kolega już coś też tutaj u przeciwników grywał w Rocketa, jak widać. O fuck, do bramki wjechałem.
Aj!
No ja się zagapiłem, wiesz, sorki.
Myślałem, że jesteś z tyłu.
Mój błąd. Mhm. Tak byłem, ale się ciut zagapiłem, sorry wielkie. No był mój błąd ewidentnie, tutaj sobie zrąbałem to. Troszeczkę niechcąco.
Dawaj, jedziesz.
Jadę. Trzeba odrobić tą bramkę.
Kurwa, no. Nice.
Za mało boosta, nie zdążę.
Ta piłka.
Weźmiesz?
A.
Chyba.
Musiałem.
A, mi to zdjąłeś. Dobra, easy, easy. A gościu jechał, uważaj. Jestem już za tobą.
Jest, łap to. Kurwa, ogarnięci są, ale oni...
No ale mnie trafił, kurde.
Chuj, dupa, cześć, czapka. Nice. Aj!
2 minuty do dogrywki mamy.
No i...
Wracaj, wracaj.
Czekaj. No to spróbuję ściągnąć. Nie, nie zdejmę. Fuck! Co za... Aj. No widać grają, im to wychodzi. Pierwsza bramka na farcie, druga, no druga tak średnio.
Nie obliczyłem, kurwa, bramki, no fuck this, man.
Co to są w ogóle za rangi? Czekaj, bo mnie chyba rozłączyło.
Legenda, stary.
Tak, mnie rozłączyło akurat, spada. Więc naprawdę fajnie, że akurat w takim momencie. Dobra, już jestem. O, shit.
No i dupa.
Nie, spokojnie. Zdążysz tam.
Ale odrobić te dwie bramki to już nie będzie tak łatwo.
To nie będzie łatwe. No, to na pewno.
No i chuj, jak zwykle się źle odbiła rura.
Dobijesz? Nie, nie dobijesz.
Nie, ciężko będzie Greenie. O, naprawdę ogarniają nawet mój skill. Nie robi tutaj kompletnie nic.
Widzę, widzę właśnie. No co, cóż, no pierwszy mecz, no niestety. Nie będzie to chyba najlepszy mecz, nie mam nic boosta. O, i wiesz co, no nie wierzę, pada mi wyrzuciło i sobie jadę tylko na tym. Na przedzie. Bez żartów, co ja mam za niefart dzisiaj.
Nie, dobra.
Znaczy w tym meczu, bo pewnie zaraz się to ogarnie. No, jak mu się mocno to odbiło. Dobra, tutaj musiałem kolegę zepchnąć troszeczkę.
No i chuj, busta mi zabrał, no co za... Dupa.
Ja się z nim minąłem, ale za mocno sobie to przerzucił. O, sorry.
Nie, obcykani są, kurwa. Dawno nie grałem takiego meczu z takimi obcykanymi kulami.
Dobrze, bo takie mecze przynajmniej czegoś uczą, nie? No, jak przegrasz, to nie jest ci aż tak, wiesz, bardzo żal niż jak grasz i przegrywasz na jakiś, wiesz.
Nie, dobra.
Ojeju.
Podał mój bramka, ja nie ma.
Nie. 30 sekund. No raczej tu już nic nie zrobimy.
O, nawet ani jednej bramki nie ma, że... Ja, szkoda. Dupa.
Dobrze w sumie zagrał.
Może. Ale jak wybije to. A za lekko, szmata się odbija.
No wiem, no bo ja mu tylko ją zbiłem, więc wiesz. Było raczej pewne, że... Aj. Nie no, niestety.
Nie ma opcji, no trudno.
Nic z tego, no nic, trudno się mówi, legenda.
Co, ja nie wiem, może spróbuj następny, nie, chociaż ranket. Kurwa, ja nie wiem, co tu już robić, stary.
No, trochę ciężko, ale tak nie było tak źle.
Myślałem, że gorzej będzie jak na legendę. No nic, dobra, dajmy może exit to menu. Raczej nie będziemy z nimi rewanżu próbować. Wyszukamy sobie może nowego przeciwnika. O ile mi pad na to pozwoli, bo coś nie chce mi dzisiaj pozwolić na nic. No dobra, szukamy. No cóż, ludziska, no na legendę jeszcze jesteśmy za słabi, żeby go ograć. No może teraz będzie coś lepiej. Ja obstawiam, że może nam się udać.
Oby.
Nie no, nie ma co się oszukiwać, że z legendą będzie, wiesz, to easy mecz, tym bardziej, że no jeszcze ta legenda ogarniała, bo są czasami ludzie, którzy mają tą legendę, ale grają gorzej niż prosi. Coś nam długo szuka tego meczu. O, jest, dobra. Także jesteśmy zjoinowani.
Ekspert, jeszcze lepiej, dobra.
O, ekspert, no dobra, tu będzie jakaś szansa, no chyba ekspert jest niżej niż legenda.
No właśnie nie wiem.
No jejku. No nie. Dobra, nice. Dwa razy piłkę przeskoczyłem. Ładna bramka. Naprawdę, to było ładne.
No na farcie, można powiedzieć, bo jak tam by mi wybił, to by dupa nie było akcji. I ten mógł już nawracać i wybijać, a wjechał do bramki też niepotrzebnie. Jedziesz.
No ale wyjechał. Mam first toucha. O, fajnie. Jakbyś jeszcze, musisz troszeczkę follow-upa poćwiczyć, to by było zajebiste, to jakbyś to...
Szkoda, źle uderzyłem, no. Znaczy ja umiem follow-upować, ale wolę nie ryzykować, wiesz, bo jakbym nie doleciał, kontratak i dupa, we dwóch by zrobili ten.
No, a mi odepchnął. No, a wybiję. Wracam. No nie, nie wiesz, że się z tym minęłem. Czaisz, ja i gość się z tym minęliśmy.
Trudno.
Zresztą będzie to widać tutaj. No właśnie, no średnio. Ty, co on ma na samochodzie? Widzisz, to duszka, fajne.
Ty no.
Muszę przyznać, że to fajne jest, jadę.
Pierwszy raz widzę, we dwóch dawaj. O kurwa.
Chyba w najgorszy możliwy sposób żeśmy to odepchnęli.
Dobra, jestem, spoko.
Dobra, ja też już wracam, tylko tu boosta zgarnę.
Dobrze, że ma zeza ten typ.
No Jezu, ja też.
O!
Ale w sumie zajebiście.
Dobra.
Popchałeś mnie lekko, ale dobra. Ważne, że nie ma kontrataku.
To może niechcąco, wiesz, bo tak... Ojejku, ja nie lubię, jak oni coś takiego robią. Dobra, my możemy ich skontrować. No prawie, nie, wrócili obaj. Szkoda.
Uuuu!
Uuuu, dobra.
No to niezła kontrola lotu, patrz tu.
Nice, Dawidzie, ładna bramka.
Ale tu to normalnie jak naleśnik zgasił.
Dokładnie, tu ładnie, ładnie. Taki żółwik ci wyszedł trochę, jedziesz. Ojejku, ja też zaczekałem sobie, kurczę. Nie wiem po co.
O kurwa.
Tu ja znowu do bramki wjechałem jak w pierwszym meczu.
Aj, kurde no.
No spokojnie, jest na razie nieźle. 2-1 prowadzimy.
Uważaj.
Spokojnie jestem.
Moja. Dobra, ciągnij ją dalej, dasz radę?
Nie pociągnę, nie, odkleiło mi się od tego, więc... O kurczę. Co tu wyskoczył? Nice, ładnie wzięta. Nie wejdzie? Nie wejdzie. Jak się nie zdąży, to...
Jak się odbije? O, dupa.
Aj. No, ja mam cały czas ten problem, że jakoś oni mnie lobują i to w takich dziwnych sytuacjach.
Bo wiesz, co się robi, Greenie? Jak widzisz, że on ma bardzo wolną piłkę, nie? To fejkujesz go, niby dajesz boosta, ale za chwilę nawracasz. Bo on cię wtedy próbuje lobować, nie?
O, spoko. Jedziesz. Odskoczył, brama.
No co ty?
O, fuck! Dobra, chciałem z tym drugim uderzeniem i chybiłem. No to jednak królem Rocketa raczej nie zostanę, ale
Kurwa. Dawaj, typie, wybij to. A, już brama powinna być.
nie sięgnę, kurczę, on to wziął. Aj, skontrują.
A, jestem.
Też już wracam.
Oh my god!
Dobra, ty się minąłeś, ja też, ale nie wzięli tego. Nice, to było ładne. Sorry, że ci boosta wziąłem.
Dobra, jadę po tego obok.
O, serio? Co ja mam dzisiaj z padem? Wywaliło mi pada, czaisz? Jeszcze mogę tylko stać na środku chwilowo.
O Jezus, nienawidzę tyłem nawracać.
Dobra, połączyło mnie.
O, ale dobrze, że boostem tam go.
Dzięki. No tutaj ładnie ci to poszło. Bierzesz? Bierzesz, dobra.
Co on zrobił?
<laughs> Co to było? Nie wierzę.
Stary, to było tak na farcie teraz, nie? Bo nie chciałem tego zrobić, a zobacz tu. To jest właśnie tak, jak cofasz do tyłu, nie?
Gościu zaczął się cofać po prostu.
<laughs> Michael Jackson, kurwa, jedę.
<laughs> Ładne, ładne. Jedziesz.
Jadę ja.
Nie, ty jedziesz, ty masz bliżej. No ja mam ten problem, że mi zobacz drugi raz pada wywaliło w tych meczach, nie? Nie mów, że cię tam przyhaczyłem delikatnie.
Mhm.
O Jezu, nie trafiłem. On też, ale drugi jest. Nice. Piękna obrona.
Dawaj. Dawaj.
O Jezu, co to było? Ja chciałem do przodu, a wybiłem ją w górę. Easy wejdzie? Nie, nie wejdzie. Już myślałem, że może taka, wiesz. Oho, dobra, tu ładnie to zrobił. Dobra, gościu się na mnie sam wepchnął teraz, więc jego wina. Masz pustą. Brama.
Nie ma, nie ma, nie ma. A! A!
A kurczę, jeszcze mnie odepchnąłeś, dobra.
A! Nie ma. Jak to teraz brzmiało? A, trzy razy, a jakby mi kurwa kij do dupy wkładali.
<laughs> Kurwa, musiałeś teraz akurat jak skoczyłem. O kijach do dupy rozmawiać.
A! Dobra, teraz mi go chyba wyciągali.
Zajebiście nam to wyszło. Przecież w sumie nawet nie planowałem tego trafić.
Dobra, brama. Nie!
A, dobra.
No nie gadaj! No.
Nie, dobra, jest wygrana. Udało nam się.
O, w mordę.
Cały czas tradycja zachowana, kurczę, że jeden mecz, jak chłopaki grają ze mną, to jeden mamy wygrany, drugi mamy przegrany. To jest standard.
O, dynię dostałem, ty.
Uuu!
Uuu, limited czerwona.
Calavera Limited. No ja dostałem czaszkę limitowaną.
Co dostałeś? Ja dostałem, kurwa, ten.
Wow, nice. Nawet się nie spodziewałem takiego dropu, nie?
Kubki.
W każdym bądź razie, ludziska, wielkie dzięki za oglądanie odcinka. Zapraszam do Dawida na kanał, link macie oczywiście w opisie. I cóż, my się widzimy, myślę, że w następnym odcinku z Rocketa. Niestety, tradycji nadal stało się dosyć. Jeden wygrany, jeden przegrany. Dawidzie, ja tobie wielkie dzięki za udział w odcinku.
Dzięki wielkie.
I cóż, ludziska, słyszymy się już niebawem.